Siema, z tej strony Mistak T V, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam yy, dwa w jednym, czyli i wieża, i głośniki komputerowe w jednym marki Sven, model M S dwa tysiące pięćdziesiąt. Yy, tak właśnie wygląda opakowanie, niestety jest od, yy, od tej złej strony, ale mamy tutaj na przykład napisane yy, dwa jeden Multimedia Speaker System with Bluetooth. Jest nawet logo, więc może rzeczywiście jest Bluetooth. Mamy nawet coś po polsku, moi drodzy, żeby nie wysypać. Więc mamy tutaj kolumnę, ale to sobie zaraz opiszemy. Mamy oczywiście kabelki, yy, i dwie baterie do pilocika. Yy, mamy ten kabel, to jest chyba zasilający, to są do podłączenia satelitek, no i yy, wiecie o co chodzi, do podłączenia do komputera. A tutaj mamy yy, papiery, aby napalić nimi w piecu. I wypadają. Tutaj mamy przedstawiony cały zestawik na mojej karteluszce. Tutaj mamy, to są poufne dane, to jest faktura. E, tutaj mamy pilocik. No ta wieża, nie wiem czy wiecie, no, no tak, wieża e, ma możliwość odsłuchiwania zarówno radia, ale tutaj byśmy musieli antenę podłączyć odczytu z U S B, e, no jak i oczywiście z Bluetooth. I tutaj sterujemy sobie takim pilocikiem. Ma on także tutaj mm, regulację basu i treble, czyli wysokich i niskich tonów. Mamy tutaj możliwość zmiany wejścia i wyjścia, przełączania muzyki, e, ustawienia głośności oczywiście, no i tutaj wybierania tych kanałów, jak przy, przy radiu mamy również takie dwie małe tego.
Satelitki. Jak widać, jak ja to mówię, przód się błyszczy niestety jak psu jajca, ale reszta jest matowa. Yy, Pragnę zwrócić uwagę, że co dosyć niespotykane w głośnikach za te dwieście pięćdziesiąt złotych, ile one kosztują, yy, że nie tylko mamy tutaj głośnik szerokopasmowy, ale też mamy głośnik wysokopasmowy, tak zwany tweeterek yy, w obu głośniczkach. No oczywiście główny głośnik ma subwoofer, który będzie nam generował tony niskie. W tym mamy takie dwie dziurki, które umożliwiają, dają nam możliwość przyczepienia na ścianę. I całość jest wykonana z drewna, tak jak i subwoofer, ale to zaraz wam pokażę. Więc kolejna zaleta, niestety na takie klasyczne kable to podłączamy. No jak nam się kabel urwie, to oczywiście możemy bardzo tanio kupić w dowolnym sklepie budowlanym, ale... Okej, więc moi drodzy, e, tutaj macie właśnie, no, no światło tak pada niekorzystnie, ale spróbuję go jakoś tak, o, ustawić. Oczywiście to jest bardzo podobna charakterystyka, wszystko z drewna wykonane. E, głośnik mamy tutaj ukryty za takim miękkim tworzywem. Co ciekawe, nie wystaje ono za obręb, tak jak ma to zazwyczaj miejsce, czyli będzie nam prawdopodobnie wibrować pod uderzeniem naszego głośnika. Mamy tutaj też takie podstawowe przyciski, mamy pokrętło do regulacji głośności i też wejścia dźwięku. Ono ma tutaj taki guzik na środku. Mamy wejście U S B oraz wejście na karty pamięci. To jest wyjście bass reflex. Całość też to jest błyszcząca. Na dole tutaj też jest błyszcząca, ale tutaj mamy już tworzywo plastik matowy. Teraz jeżeli chodzi o tył, tutaj mamy właśnie dwa, dwa takie ujścia do tych kabelków do satelitek. Yy, tutaj mamy podwójne wyjścia E P C i A U X, czyli możemy do dwóch urządzeń sobie zewnętrznych naraz, oraz wejście na antenę. Yy, tutaj wyżej są jakieś tam ostrzeżenia, ale to już nieważne, i kod seryjny. Yy, tutaj mamy przełącznik on-off i wyjście do kabla. Już po podłączeniu i uruchomieniu wszystkiego yy, uruchamia nam się właśnie yy, główna kolumna i wyświetlają się te jakieś dziwne, niepodporządkowane cyfry. Chyba producent myślał, zamierzał, by tutaj była godzina, no ale niestety godzina się nie zgadza.
Dobrze, włączyliśmy tryb Bluetooth. Włączył się on automatycznie. Mamy tutaj, jak widać, takie diodowe podświetlenie. Aha, bo to jest takie półprzezroczyste w ogóle. I M S dwa tysiące pięćdziesiąt. Paruj. Jak widać, wszystko sparowało bez problemu. Teraz sobie włączymy jakąś muzykę. Yy. Jak widać, działa, jest noc, jest godzina dwudziesta trzecia czterdzieści pięć, więc nie będę wariował, ale następnego dnia oczywiście wam pokażę. Satelitki, wszystko pracuje. Trochę mało basu ma. Jak na pierwszy rzut oka dźwięk naprawdę przyzwoity. Zobaczmy, jak regulacja treble. To się taki robi tego.
Czyński obiecuje, pięćset wam podaruje, lecz o tym już nie wspomni, ile wam zabiera. A raczej się jemu płacisz, weź policz to kolego, ile ty na tym tracisz.
Zwiększyliśmy poziom basu. Rację, głos na pewno. Czy umiesz tylko liczyć bankroll na Konfederację? Więc, moi drodzy, przyniosłem taki pendrive mój, oczywiście bez obudowy, no bo po co Januszowi obudowa? No, po prostu się zgubiła i tego. E, więc dobrze, podłączmy go. Jak widać, jakąś losową muzykę z naszego pendrive'a e, znalazło, mimo iż na początku była pomyłka i myślało, że to jest em, z radia ma lecieć.
Сучка, эй! Hey, baby, break it, ты косичка, мини-юбка, кепка.
Oczywiście tutaj nam e, czas trwania naszej piosenki pokazuje.
Дискотека, дискотека,
E, Co do naszego zestawu głośników, to się okazało, że w ogóle miałem e, przyciszone e, i tu teraz macie, to będzie przy czterdziestu głośność i sobie zobaczycie, że naprawdę bas jest przyzwoity.
Dla nich. O, a jakiś facet pijąc latte z dylematem omawia ważną sprawę. Wypiłem, co miałem, i idę po kolejną saszetkę. Tropical Fruit, gorąco polecam. Bar
Więc teraz, moi drodzy, sprawdźmy działanie radia. E, domyślnie dostaliśmy takie coś, co ma przypominać antenkę. Jest to po prostu kabelek z, z uciętym końcem. Chociaż możecie oczywiście wykorzystać każdą dowolną antenę, która ma możliwość obsługi radia. E, oczywiście nasz kabelek e, pseudoradio podłączamy tutaj.
Warto go gdzieś tam dać tak bliżej okna, jeżeli jest taka możliwość, tam będzie lepiej odbierać. No jak widać, mimo tej antenki nasze radio nie za bardzo chce odbierać i przełączać kanały. Nie wiem, czego to jest wina. A teraz sprawdźmy sobie, czy nie ma problemów z działaniem tego, tej wieży po kablu A U X P C, bo jeszcze tego nie sprawdzałem, rzecz jasna. Tutaj też mamy kabelek, taki już dosyć długi. Zobaczmy, ile on ma mniej więcej. Dosyć dużą zaletą jest, że w zestawie otrzymujemy mnóstwo z takich skrętek, bo każdy kabel jest na przykład w dwie takie owinięte, jest dużo kabli, więc może to nam się potem przydać przy budowie komputera, bo skrętki są moim zdaniem nawet lepsze niż trytytki. Długość tego kabla niestety nie jest taka duża, jak można było, mogłoby się wydawać. Ma on długość, moi drodzy, chyba trochę więcej niż metr. E, mogłoby być lepiej, ale najgorzej nie jest. Oczywiście cinczę, bo tutaj wszystko analogowo. E, najpierw podepnę sobie pod złącza e, A U X. Nie wiem, czy jest jakaś różnica między P C a A U X. To sobie zobaczymy. Oczywiście będzie konieczne włączenie naszej wieży i włączenie trybu nie U S B. No ten pilot też się trochę zacina, nie działa to najlepiej. A U X. Dobrze, to puśćmy sobie jakąś piosenkę, żeby być może nie miała jakichś praw autorskich. I wydaje mi się już na tym miejscu, że po kablu A U X jednak głośność jest trochę większa niż po Bluetooth.
Potęgę w łapie mam i skreślić kogoś mogę. Ulotki czytam sam, banerów szał na dworze. Na kogo głos mój dać, ktoś może mi podpowie.
Oczywiście bas pierwsza klasa.
I widzę plakat tam, przy którym tracę głowę. Obniżą, obniżą, obniżą nam podatki. W portfelu większy hajs, zostanie na wydatki. I puka, i puka, i puka ktoś do drzwi. Stop imigrantom to podpowiada Konfederację. Głos na pewno, jeśli umiesz tylko liczyć B, to na Konfederację. Ja na pewno trzymasz P, to daję głos królewno na Konfederację.
Oczywiście głośność tylko czterdzieści, bo na sto to by chyba nam sąsiadów.
Głos na pewno, jeśli umiesz tylko liczyć B, to na Konfederację.
sześćdziesiąt to jest max.
Ja na pewno trzy.
Głośność no maksymalna nie jest jakaś najwyższa, ja tutaj nie będę się bawić mierzenie tego telefonem jako de de decybel, decybelomierzem, bo kiedyś się już takie rzeczy bawiłem, ale to nie ma sensu. I mam moje creative, które obecnie mam odłączone. Um, nie pytajcie czemu, y, trochę, trochę właściwie sobie były głośniejsze na maksie, ale tutaj jest naprawdę przyzwoicie i będzie można spokojnie nagłośnić pokój. Moi drodzy, więc podsumowując, nasze głośniki mają naprawdę przyzwoity bas. E, są fajne wykonane, wszystkie z drewna, to też jest na pewno e, zaleta. No mają analogowy system po podłączenia niewątpliwie. No niestety trochę ja tą bardzo fajną jakość wykonania psuje trochę ten plastik na przodzie, ale może być. Mm, działanie muzyki z U S B jak najbardziej, wszystko wykrywa z pendrive'a. Myślę, że z kart pamięci tak samo, ale ja nie trzymam muzyki na kartach pamięci, więc nie będę tego sprawdzał. Ym, więc jak mówiłem, bas jest naprawdę przyzwoity, średnie tony też, no co do wysokich mam zastrzeżenia, ale ja nawet nie lubię wysokich tonów. Niestety trochę nieprzyjemne jest to, że te tweeterki to są atrapy niestety, yy, one nie działają w ogóle. No i jeszcze mam, <laughs> niestety wadą jest to, że bez anteny jakiejś radia nie odbierzemy, Musieli, musieli, musielibyście kupić jakąś antenę. Ale fajne jest to, że oczywiście mimo braku kabla w zestawie jednocześnie możemy sobie podłączyć e, dwa zewnętrzne źródła dźwięku po jacku, czyli możemy mieć podłączony komputer, nie wiem, i telewizor jednocześnie i sobie tylko przełączamy, jak mamy taką potrzebę i nie ma z tym żadnego problemu. Więc podsumowując, pewnie zapytacie, czy polecam. Tak, moim zdaniem to jeden z lepszych wyborów, jeżeli chodzi o głośniki w tej cenie, komputerowe rzecz jasna, ale jeżeli chodzi o wieżę, to naprawdę jest zajebiście. Polecam bardzo serdecznie. No i co, to na tyle w tym odcinku. Zapraszam na, do subskrypcji tego kanału, najlepiej z dzwoneczkiem. Zostawcie łapkę w górę. Wbijajcie na naszego Discorda, gdzie dyskutujemy sobie na różne bardzo ciekawe tematy. Wbijajcie na kanały partnerskie. Obserwujcie naszego fanpage'a na Facebooku i to na tyle. Nara!